To, czego my w chwili obecnej potrzebujemy, to minimalnej regulacji. Regulacji, w ramach której będziemy wymagać minimum przyzwoitości, by firmy pożyczkowe nie łamały prawa, czyli żeby nie stosowały niedozwolonych wzorców umownych, niedozwolonych klauzul umownych w umowach z klientami, na przykład e, takich e, rozwiązań jak pobranie opłaty za samo rozpoznanie e, wniosku o udzielenie e, pożyczki, o udostępnienie środków. E, Powinny być również zarządy tych spółek weryfikowane pod kątem niekaralności, co jest normalną, zwykłą procedurą w tak specyficznej branży, która miałaby po prostu przestępców, osoby karane wyeliminować. Trzecia kwestia, która może podlegać ewentualnej regulacji, to jakieś minimalne wymogi kapitałowe, na przykład milion złotych kapitału dla podmiotów, które chcą prowadzić działalność w tym zakresie, minimum, minimum wiarygodności. To jest wszystko. Inne rozwiązania, inne szczególne pomysły to są pomysły, by zabić konkurencję, by zmniejszyć liczbę klientów oficjalnie funkcjonujących instytucji i płacących podatki, wypchnąć tych klientów albo do szarej strefy, czy wręcz w ręce przestępców, albo z drugiej strony by doprowadzić do tego, że te pożyczki będą brane za granicami Polski. Bardzo łatwo w chwili obecnej polski klient może wziąć taką pożyczkę poza granicami naszego kraju. Jest to do załatwienia właściwie przez internet, przesyłając odpowiednie dokumenty i formularze e, drogą pocztową. E, To jest model biznesowy, który działa i przy takim otwartym, konkurencyjnym rynku e, przeregulowanie będzie skutkowało brakiem kontroli, mniejszą konkurencją i mniejszym dostępem do kapitału dla polskich konsumentów, dla polskich klientów, dla osób, które chcą na czasami bardzo trudnych warunkach pożyczać pieniędzy. Ci ludzie, którzy na wysoki procent biorą pożyczki, to nie robią tego dla przyjemności, bo lubią, ale dlatego, że ich pozbawiono innymi przepisami, na przykład ustawą antylichwiarską albo e, regułami narzucanymi bankom e, przez e, K N F. Pewne e, czasami zbyt wyśrubowane i czasami zbyt absurdalne standardy i reguły. Te, ci klienci, te osoby są po prostu skazane na e, firmy pożyczkowe, które żądają wiele. Niemniej jednak te firmy pożyczkowe, które pożyczają swoje własne środki, e, nie mają możliwości e, zbierania depozytów, nie mają możliwości wystawiania na szwank z, z osób, które powierzyły im środki. W ramach ryzyka biznesowego powinny mieć możliwość uwzględnienia, że są klienci dużego ryzyka albo bardzo dużego ryzyka, a duże ryzyko to duże wynagrodzenie, w tym wypadku wynagrodzeniem są odsetki.
W takich przypadkach trzeba bardzo mocno zastanowić się nad tym, co ma być celem regulacji i na ile ta regulacja musi ingerować, musi ingerować w sytuację podmiotu, który jest nadzorowany. Dlatego, że tutaj faktycznie często mamy do czynienia z sytuacją, w której nie mówimy o bezpieczeństwie depozytów, bo instytucje udzielają, bo instytucje pożyczkowe udzielają pożyczki z własnych środków. Niemniej, co do zasady, ja tutaj hołduję takim rozwiązaniom, że każda instytucja, która cokolwiek robi w Polsce na rynku, czy to depozytowym, czy pożyczkowym, powinna być regulowana i nadzorowana przez Komisję Nadzoru Finansowego.